Cześć, dziś za oknem upał, a ja testuję MyPhone'a Infinity trzy G. Moje pierwsze spotkanie z MyPhone'em Infinity trzy G to tak naprawdę zagwozdka, dlatego że urządzenie z jednej strony wygląda estetycznie, ma ładną prostokątną bryłę, dwie tafle szkła Gorilla trzeciej generacji, pośrodku stalowo-szary korpus, ale tak się składa, że nie sposób nie zauważyć, że to jest zerżnięte żywcem z telefonów od Sony, czyli z designu OmniBalance. Jeżeli położycie sobie Infinity trzy G na przykład obok Xperia Z jeden Compact, to tak naprawdę laik nie będzie w stanie rozpoznać, który telefon jest który. Ja nie mam nic przeciwko um, inspirowaniu się, natomiast uważam, że tutaj posunięto to niestety trochę za daleko. Natomiast druga sprawa jest taka, że mam zastrzeżenia co do korpusu urządzenia, do tego materiału, z którego on jest zbudowany, dlatego że jest to taki półmatowy plastik, którego tekstura i kolor nieodzownie kojarzą mi się z tanimi chińskimi produktami. E, uważam, że to się kłóci z pozycjonowaniem Infinity trzy G jako takiego urządzenia trochę lepszego niż poprzednie MyPhony. Należy jednak w tym miejscu nadmienić, że wersja biała moim zdaniem sprawdza się już zupełnie dobrze. Ma dodatkowo taką srebrzystą ramkę dookoła ekranu, która dodaje elegancji. Jeżeli ja miałbym kupować któregoś Infinity, to z całą pewnością białego. Odsuwając to wszystko na bok, należy telefon pochwalić za dobre spasowanie wszystkich elementów. Telefon wydaje się solidny, jest dodatkowo cienki i dość wąski, w związku z tym osoby, które nie lubią dużych telefonów, będą z niego zadowolone. Należy natomiast nadmienić, że nad i pod ekranem jest trochę za dużo wolnego miejsca. Myślę, że większy wyświetlacz zmieściłby się w tej obudowie. Urządzenia oczywiście nie da się rozebrać. Natomiast pamiętajcie, że urządzenie ma brata bliźniaka, który nazywa się Infinity L T E. Jeżeli bierzecie pod uwagę te dwa telefony, to zwracajcie uwagę, w który celujecie, dlatego że Infinity trzy G, którego ja trzymam w dłoni, ma slot kart pamięci, da się tą pamięć rozbudować, natomiast Infinity L T E już go nie ma. Obie wersje pracują na kartach microSIM. Ekran ma cztery i siedem dziesiątych cala, jest to matryca w rozdzielczości H D siedemset dwadzieścia p, w związku z tym ostrość jest bardzo, bardzo dobra. Czcionki poszczególne krawędzie są czytelne i gładkie. Jeżeli z kolei chodzi o typ matrycy, to jest to matryca I P S O G S o bardzo szerokich kątach widzenia, o dobrym kontraście, zupełnie niezłej jasności i również dobrze wyświetla kolory. Naturalnie odwzorowane, nieprzesycone. Nie jest to z całą pewnością najlepszy ekran, jaki można kupić na rynku, ale jest w tej klasie cenowej uważam, że to jest bardzo dobry parametr. Na duży plus również fakt, że w telefonie jest dioda powiadomień, ale również działa ten trik, który znam z MyPhone'a Cube, to znaczy kiedy macie jakieś nieodebrane powiadomienie, klawisze, które znajdują się pod ekranem, mrugają cyklicznie, dzięki czemu z daleka widać, że mamy jakieś na przykład nieodebrane S M S. Jeśli chodzi o procesor, to warto zwrócić uwagę na to, że dwie wersje Infinity mają dwa zupełnie różne procesory. Wersja trzy G, czyli ta, która, której nazwa podpowiada, że jest to urządzenie słabsze, ma dużo szybszy procesor, to jest ośmiordzeniowy MediaTek M T sześć pięć dziewięć dwa, taktowany zegarem jeden i cztery dziesiąte gigaherca z układem graficznym Mali czterysta pięćdziesiąt. Natomiast wersja L T E ma czterordzeniowego MediaTeka M T sześć pięć osiem dwa, taktowanego zegarem jeden i dwie dziesiąte gigaherca z układem graficznym Mali czterysta. Obie wersje mają po jednym gigabajcie pamięci RAM. I tak składa, że ten drugi zestaw spotkacie na przykład w MyPhone'ie Cube, znajdziecie również go w Alcatelu Pop C siedem, co oznacza, że jest w stanie napędzać urządzenie z niezłą prędkością. Natomiast jeżeli szukacie urządzenia, na którym będziecie chcieli grać na przykład w fajnie wyglądające gry, to dużo lepszym wyborem będzie MyPhone Infinity w wersji trzy G, bo jest po prostu wyraźnie wydajniejszy.
Jeżeli chodzi z kolei o tą wersję, to ona w codziennym użytkowaniu zachowuje się bardzo dobrze, w testach benchmarkowych osiąga zupełnie dobre wyniki. Jakieś pojedyncze przerysowania interfejsu zdarzą się wtedy, kiedy mocno obciążycie urządzenie i również wtedy urządzenie może się również nagrzać. Osoby wrażliwe na taki objaw przestrzegam, natomiast nigdy powyżej jakiegoś progu komfortu. Pamiętajcie również, że w urządzeniu zastosowano duży dysk wewnętrzny, szesnaście gigabajtów i to jest rzeczywiście duża zaleta tego telefonu, ponieważ w tej klasie cenowej ciężko znaleźć taki parametr. Infinity trzy G pracuje na Androidzie w wersji cztery cztery z nakładką systemową przygotowaną przez MyPhone'a, natomiast tak się składa, że ona jest zbudowana w zasadzie w większości o natywnego Androida i to jest akurat na plus, ponieważ interfejs dzięki temu jest klarowny i przejrzysty. Natomiast dodane są elementy również od producenta i tak się składa, że takim moim ulubionym elementem jest widget pogody z owcą. Tak, jest tutaj ta owca, która hasa sobie pośród różnych warunków pogodowych, czasami na przykład pośród burzy. Ja współczuję tej owcy, ale ona jest świetnie animowana, w związku z tym ja ją bardzo, bardzo lubię i bardzo się cieszę, że ją tutaj znalazłem. Natomiast oczywiście nie jest to najważniejsza cecha interfejsu, są również inne ciekawe. Na ekranie blokady na przykład znajdziecie możliwość włączenia aparatu fotograficznego przeciągnięciem w prawo, nie ma żadnych innych skrótów. Jeżeli dostajecie z kolei jakiś S M S albo macie nie-, nieodebrane połączenie, to powiadomienie możecie przeciągnąć do centrum ekranu i włączy Wam się od razu aplikacja odpowiedzialna właśnie za takie powiadomienie. Można również rysować sobie na tym ekranie blokady różne skróty, na przykład jeżeli na wygaszonym telefonie narysujecie O, włączy Wam się automatycznie aparat fotograficzny. Można również wybudzać telefon podwójnym stuknięciem w ekran. To wszystko na plus. Da się również ten ekran blokady zmienić na wideo orbitę, czyli taką animację wszystkich filmów, które macie wgrane do urządzenia. Natomiast całość wygląda mniej więcej tak jak wygaszacz ekranu w Windowsie dziewięćdziesiąt osiem, w związku z tym niespecjalnie nowocześnie. Natomiast wygląd całego interfejsu można zmienić sobie w opcji tematy. Zmienia się wtedy kolorystyka wszystkich okien, zmieniają się również ikony, ich kształt i ich wygląd. Tych tematów jest sporo, w związku z tym można sobie dopasować telefon do własnego widzimisię. Na pasku powiadomień z kolei są skróty do ważnych funkcji, można je wywołać albo klikając odpowiedni klawisz, albo pociągając um, dwoma palcami od góry, jeżeli chcecie to zrobić bezpośrednio. W telefonie również jest funkcja planowanego włączania, wyłączania telefonu, kiedy na przykład chcecie, żeby on się samoczynnie wyłączał na noc, po to, żeby nie wyczerpywać baterii, możecie to zrobić. Później telefon sam włączy się nad ranem o ustalonej przez Was wcześniej godzinie. Odtwarzacz muzyki to z kolei najbardziej podstawowa z podstawowych aplikacji, taka, na której interfejs narzekałem już przy okazji H T C Desire trzysta dziesięć, czyli jakiś rok temu. Bardzo przestarzale wyglądająca i niespecjalnie nowocześnie. Brakuje w niej również podstawowych funkcji, nie ma możliwości wyszukiwania muzyki w folderach, nie ma żadnej opcji na zmianę okładek. Jeżeli z kolei chodzi o jakość odtwarzanego dźwięku, no niestety nie ma żadnego szału. Telefon mocno przesterowuje mm, jakieś niskie tony, jeżeli tylko dołożycie ich w equalizerze. Brakuje również um, takiej głębi dźwięku, w związku z tym on wydaje się strasznie płaski. Jest na pokładzie również taka funkcja, która nazywa się Best Out N, którą znajdziecie w profilach audio w ustawieniach urządzenia, która z jakiegoś dziwnego powodu nazywa się wzmacniaczem dźwięku. Ona zupełnie nie działa, po prostu strasznie jeszcze zniekształca jakość odtwarzanego dźwięku.
W związku z tym niestety to nie jest dobre urządzenie muzyczne. Przy okazji zwracam też uwagę, że głośnik do multimediów, który znajduje się z tyłu urządzenia, bardzo łatwo stłumić, jeżeli tylko położycie telefon na czymś miękkim. W związku z tym raczej kładźcie go na odwrót, po prostu frontem w dół. Jeżeli z kolei chodzi o odtwarzanie filmów, to w urządzeniu jest dedykowana aplikacja, która niestety ma ograniczoną funkcjonalność, ale z kolei ma świetne wsparcie dla kodeków i formatów. Tak naprawdę nie zdarzyło mi się ani razu, żeby telefon czegokolwiek nie odtworzył, w związku z tym tutaj duży plus. Tak czy siak jednak polecam zainstalować zewnętrzną aplikację, w której będzie się dało robić więcej. Aparat fotograficzny to ośmiomegapikselowa matryca wsparta pojedynczą diodą doświetlającą scenerię. Interfejs to również jest najbardziej podstawowa wersja tego, co można spotkać w Androidzie. Natomiast jest podział na tryby, w związku z tym jest tryb na przykład panoramy albo H D R, który działa jednak trochę za wolno. Jest również możliwość robienia zdjęć samopstryków poprzez gesty. Wystarczy pokazać odpowiedni gest telefonowi i zdjęcie samo się wykona. Jeżeli z kolei chodzi o to, co znajdziecie głębiej w ustawieniach, to znajdziecie możliwość zmiany ekspozycji albo na przykład balansu bieli. Znajdziecie również możliwość robienia zdjęć w rozdzielczości trzynaście megapikseli. Natomiast jest to rozdzielczość interpolowana, czyli po prostu zdjęcia są sztucznie rozciągnięte. Nie polecam korzystać z tej opcji. Na plus z kolei to, że na froncie jest aparat pięciomegapikselowy do właśnie zdjęć typu selfie, do samopstryków i rzeczywiście taką rozdzielczość ciężko znaleźć w tej klasie cenowej wśród konkurentów. W kwestii jakości robionych zdjęć tym telefonem muszę go pochwalić, dlatego że jeżeli tylko pstrykacie fotki w taki pogodny, jasny dzień, taki jak ten, który jest dzisiaj, to zdjęcia wyjdą bardzo dobrze, z ogromną ilością detali, z ładnie wyglądającymi kolorami. Również szumy są trzymane pod kontrolą. Jedyna rzecz, do której mogę się przyczepić, to to, że telefon gubi sporo detali w cieniach. Tryb H D R niespecjalnie pomaga, dlatego że prześwietla jasne elementy zdjęć, w związku z tym polecam raczej z niego nie korzystać. Natomiast tak czy siak jest rzeczywiście bardzo dobrze. Dużo słabiej jest wtedy, kiedy warunki oświetleniowe się pogarszają. Im mniej światła, tym gorzej wyglądające zdjęcia, bo po prostu wyłażą szumy. Natomiast tak czy siak rzeczywiście aparat fotograficzny jest dobry. Jeżeli z kolei chodzi o ten, który jest na froncie, to oczywiście on już nie rejestruje tak dużej ilości detali, ma również problem z wyblakłymi kolorami. Z kolei jeżeli chodzi o nagrywanie wideo, telefon radzi sobie z rozdzielczością Full H D i tutaj już żadnego zachwytu nie będzie. Jakość filmów kręconych tym telefonem zgadza się z jego ceną. W Infinity znajdziecie dwie przeglądarki internetowe, Internet i Chrome. Obie są wygodne, obie są praktyczne. Na ekranie, który ma dużą rozdzielczość, sieć przegląda się wygodnie. Natomiast oczywiście wersja Infinity L T E ma przewagę dużo szybszego wczytywania stron, co jest jasne. Jeżeli z kolei chodzi o czas trzymania baterii, to telefon radzi sobie mniej więcej dwa dni w takim cyklu mieszanym, co odpowiada dzisiejszym standardom. Podsumowując, MyPhone prezentował Infinity jako urządzenie klasy premium, jako urządzenie ze segmentu wyższego, coś takiego naprawdę jakościowo rewelacyjnego. Ja wiem, skąd się wzięła ta potrzeba, czy ten pomysł. Wziął się stąd, że MyPhone chce się odciąć od obiegowej opinii, że produkuje urządzenia, w których najważniejsza jest cena, a jakość jest gdzieś tam już daleko w tyle. Ja po teście Infinity trzy G muszę stwierdzić, że nie dostrzegam w tym urządzeniu cech, które mogą go umieścić w tej wyższej półce, w wyższym segmencie. To jest po prostu średniopółkowy smartfon, natomiast w żaden sposób nie jest to zarzut, ponieważ ja uważam, że poprzednie urządzenia MyPhone'a, takie jak na przykład Luna albo Cube, również się sprawdzały. I tak się składa, że w tym urządzeniu znalazłem kilka fajnych cech. Jeżeli tylko nie szukacie urządzenia, z którego często będziecie słuchać muzyki, to Infinity trzy G mogę Wam nawet gorąco polecić. Szczególnie, że na początku urządzenie debiutowało w cenie osiemset złotych, teraz w owadowej sieci da się go kupić za sześćset pięćdziesiąt. To jest bardzo uczciwa cena za taki zestaw, w związku z tym ja urządzenie polecam.
A jakie jest Wasze zdanie na temat MyPhone'a Infinity trzy G? Czy uważacie, że jest to urządzenie klasy premium, jak podpowiada na przykład strona producenta, wyjątkowo efektowna dotycząca tego modelu? Czy jednak jest to średniopółkowy smartfon, w którym można znaleźć wady, można też znaleźć pozytywy i kosztuje dokładnie tyle, ile powinien? Napiszcie, co sądzicie koniecznie w komentarzach. Jeżeli macie jakieś smartfonowe pytania, to oczywiście zapraszam również do komentowania pod spodem. Nie zapomnijcie o daniu łapki w górę, ja będę wdzięczny. No i oczywiście zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Trzymajcie się, cześć!